Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Si ven pronto, Maranatha.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Poniedziałek trzeciego tygodnia Adwentu. Bardzo serdecznie pozdrawiam Cię. Cieszę się, że możemy się razem spotkać i przede wszystkim, że możemy się razem pomodlić. To jest niezwykłe doświadczenie, które niosę w swoim sercu w ten Adwent, że jest nas tutaj taka konkretna grupa ludzi, która jest wspólnotą, dlatego że gromadzi się w imię Pana Jezusa. Że nie tylko tutaj jesteśmy, żeby coś odsłuchać, ale żeby przede wszystkim przez te kilkanaście sekund, bo to jest najważniejsze to, co w tym odcinku, te kilkanaście sekund wspólnej modlitwy. A potem, jeżeli masz czas, to możesz zostać na to kilkuminutowe rozważanie. Ale najważniejsze to, że możemy spotkać się na modlitwie, a możemy przygotować się też potem do, chociaż w różnych miejscach w Polsce i na świecie, to do takiego wspólnego bycia na Eucharystii w tym dniu lub w najbliższym czasie. Ale chodzi przede wszystkim o ten dzień bardzo konkretny. Dlatego bez większych wstępów módlmy się.
Boże, w swojej ojcowskiej dobroci wysłuchaj nasze modlitwy i światłem Twojego Syna, który nas nawiedza, rozjaśnij ciemności naszego serca. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg, przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Kochani, w tej aurze poniedziałkowo, zimowo, grudniowej, w dniu, kiedy też wspominamy w liturgii dzisiaj Matkę Bożą z Guadalupe, z Meksyku, z wielkiego, pięknego sanktuarium. Ją też chcemy prosić, żeby ona wstawiała się za nami, żeby też modliła się razem z nami, żebyśmy w tych naszych modlitwach rzeczywiście nie odprawiali tylko jakieś rytuały, nie czekali tylko na spełnienie tych naszych próśb, ale żebyśmy w tych naszych modlitwach robili to, co jest najważniejsze w modlitwie, czyli spotykali się z Panem Bogiem. Żeby ta modlitwa była dla Pana Boga, żeby mi wystarczyło bycie z Nim i nic więcej. A dzisiaj chcemy się modlić o piękne doświadczenie chrześcijaństwa. Dlatego tym bardziej potrzebujemy wstawiennictwa Maryi, bo ona tego doświadczała. A to doświadczenie chrześcijaństwa, o które dzisiaj się modlimy, to doświadczenie Boga jako Ojca. Boga, który wysłuchuje nas w swojej ojcowskiej dobroci. Co to znaczy? To znaczy, że Bóg nie wysłuchuje nas tylko ze swojej boskiej mocy wypływającej z tego, że jesteśmy dobrzy, że jesteśmy moralnie poprawni, że coś tam w życiu zrobiliśmy. I Pan Bóg patrzy na nasze nawet i ofiary, nasze poświęcenie i lituje się wtedy nad nami. Pan Bóg, ponieważ Pan Bóg jednak nas nie wysłuchuje tylko dlatego, że jesteśmy dobrzy. Bóg nas nie wysłuchuje dlatego, że jesteśmy dobrzy, tylko dlatego, że nas kocha. On chce z nami być, dlatego, że nas kocha.
I każda modlitwa to też dla nas. Niech będzie zaproszenie, niech będzie mobilizacja, niech będzie wyzwanie. Jest takim czasem, momentem, że chcę się spotkać z miłości dzisiaj. Nie z obowiązku, z trudnego obowiązku. Jak tu może czasem podchodzimy, traktujemy siebie, Pana Boga, chrześcijaństwo, Kościół. Trudny obowiązek. Męczennicy. Prawdziwi męczennicy, umordowani tym wszystkim, co nas w życiu spotyka. Chcę się dzisiaj spotkać z Panem Bogiem. Niech ta modlitwa będzie dzisiaj wynikała z miłości. Spotkaj się dzisiaj z Nim, pogadaj z Nim po prostu. Porozmawiaj, wyżal Mu się, wypłacz. Podziękuj, pochwal się, co ci dzisiaj też wyszło dobrego. Ale niech to będzie spotkanie. Może będziesz dzisiaj na Eucharystii. Proś Ducha Świętego, żeby rozpalał w czasie Eucharystii twoje serce, żeby to spotkanie było pełne miłości. Może dzisiaj pójdziesz do spowiedzi. Proś Ducha Świętego, by to może po ludzku trudne spotkanie, ale przecież dla nas chrześcijan piękne spotkanie, bo spotkanie pełne pojednania, przebaczenia, wynikało z miłości. Że chcesz pójść do spowiedzi nie z obowiązku, nie dla tradycji, tylko dlatego, że chcesz Mu wyznać miłość. Że chcesz powiedzieć Panu Bogu, zgrzeszyłem, ale chcę Cię kochać. Może nie potrafię, ale chcę Cię kochać. Ucz mnie tej miłości. Staraj się dzisiaj tak przeżywać, żebyś spotkał Pana Boga. Bóg, który posłał nam swojego Syna, robi to przecież z miłości. Wszystko, co Bóg robi dla człowieka, nie robi z przymusu. Bóg niczego nie musi dla mnie zrobić. Ale robi to, chociażby stworzył mnie, jestem na tym świecie, żyję. Czasem w różnych warunkach. Ale to dokonuje się dlatego jestem, bo Bóg mnie kocha. Jestem wynikiem Jego miłości. On mnie zapragnął, żebym był. On Ciebie też zapragnął, żebyś był. Każdego z nas zapragnął Pan Bóg. Jesteśmy z Bożej miłości. Jesteśmy owocem Bożej miłości. Więc tego dzisiaj doświadczmy, bo takie doświadczenie przemienia nasze życie. Najpierw spotkanie z Jezusem, najpierw spotkanie z Bogiem żywym, a potem dokonuje się prawdziwe nawrócenie, praca nad sobą, mobilizacja, jakieś ćwiczenia duchowe. Nie najpierw nawracanie, a potem jak się nawrócisz, to może Pan Bóg się zlituje i do ciebie przyjdzie i ci da łaskę. Nie. Najpierw spotkanie z Panem Bogiem, z Jego żywą obecnością, z Jego żywą miłością, która rodzi zmianę mojego życia. No to wszystko niech On nam błogosławi, żebyśmy Go doświadczali, żebyśmy rzeczywiście odkrywali, że On z nami jest, że On przy nas jest, że nas nie zostawia. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Błogosławiona pełna miłości, módl się za nami, Maryjo.